Cześć, witam Cię serdecznie w tym nagraniu. Dzisiaj mamy szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, godziny poranne. To, co widzisz tutaj, to jest indeks Nasdaq, interwał D jeden. No i być może dzisiaj nam się pojawi jakaś ciekawa sytuacja na korektę na tym indeksie. I już Wam opowiadam, co tutaj widzę. Dla przypomnienia, poprzednia korekta była na tej świecy wyznaczona przez BRODAIndexTool i ona ob-, objęła tutaj dwudniową korektę. Teraz dochodzimy do takiego ciekawego momentu tutaj. E, jesteśmy na szesnastej świecy jako punkt B i on wskazuje nam na dwudziestą siódmą świecę, czyli tutaj, czyli na dzień dzisiejszy. E, no i wygląda tutaj, e, dlaczego to mnie zainteresowało, ponieważ tutaj mamy takie wybicie do góry i kolejna świeca jest taka, e, spadkowa i potem wyciągnięcie. <clears throat> Co, e, co być może, być może to nie jest taki oczywisty setup jak, jak tutaj. E, być może tutaj też będzie podobna taka sytuacja i okazja na jakąś korektę tylko, gdzie, mm, gdzie, mm, gdzie w dniu dzisiejszym jeszcze ten indeks może jeszcze podejdzie do góry bardziej, w pewnym momencie, y, zrobi korektę. E, dokąd ta korekta jak, y, może potrwać, ile w czasie, no to musimy się przesunąć na kolejną świecę, na świecę siedemnastą i mamy wskazanie na dwudziestą ósmą świecę, czyli jutro, czyli dzień jutrzejszy, czyli, em, warto obserwować Nasdaq, czy przypadkiem w którymś momencie nie będzie już, e, ochoty na, e, nie będzie miał ochoty na zrobienie korekty, która może być dość, no zobaczymy, jaka może być. Tyle w tym nagraniu, dzięki serdeczne, miłego dnia handlowego. Na razie.